Witajcie w miasteczku Turbo City! Pamiętacie naszych kierowców wyścigowych? Oraz ich zaciętą walkę podczas ostatnich wyścigów? To były niesamowite emocje. Otóż dzisiaj gwarantujemy Wam jeszcze większe. A to wszystko dzięki nowym zestawom od Magic Box. Zestaw kaskaderski Eagle Jump oraz zestaw z dźwigiem Turbo Crane. Nasi kierowcy czekają właśnie na prezentację nowych tras i przeszkód, z którymi zmierzą się już niebawem. Także koniecznie zostańcie do końca.
Kiedy to się w końcu zacznie? Jestem strasznie ciekawy, co to za nowe wyzwanie.
Wszyscy kierowcy mówią po cichu, że tylko T-Racers jest w stanie poradzić sobie w tak trudnych warunkach.
No coś ty, nie wierzysz w siebie? Chęć walki to najważniejsza cecha dobrego kierowcy wyścigowego.
Uwaga, uwaga, prosimy o ciszę. Zaczynamy prezentację od Turbo Crane. Ten dźwig wygląda na naprawdę niebezpieczny. Jak sami widzicie, czeka nas również otwieranie saszetek i wspólne budowanie nowej trasy. Wszystko po kolei. Najpierw złożymy dźwig, łączymy ze sobą gąsienicę oraz zaczepiamy kolumnę i dźwig gotowy. Ale to nie koniec. Zabieramy się za otwieranie saszetek. Mamy tutaj przeszkody. Trzy beczki nitro.
Pchi, takie beczułki też mi przeszkody. Umiem omijać groźniejsze rzeczy.
Co będzie w drugiej saszetce? Nowy zawodnik wyścigowy oraz jego przeciwnik, który będzie operował niebezpiecznym dźwigiem.
A nie mówiłem, że będzie turbo trudno?
Turbo, to ty jesteś zestresowany. Chłopaki, wrzućcie na luz. Przecież na razie to tylko prezentacja.
Łatwo ci mówić.
I ostatni element tego zestawu. Czego nam jeszcze brakuje? No oczywiście, że samochodu wyścigowego. I jest nowy, unikatowy pojazd taksi, który również jest modułowy, co oznacza, że można wymieniać części tak jak w pozostałych wyścigówkach T-Racers. Mamy pytanie, na czym polega przejazd przez tę trasę?
Otóż na tej trasie chodzi o to, aby kierowcy udało się przejechać pod tym dźwigiem bez zahaczenia o hak oraz bez uderzenia w beczki i w płotek. Jeśli się uda, przeciwnik zostanie wystrzelony w powietrze, a kierowca oczywiście może kontynuować jazdę na pełnych obrotach.
W takim razie, czy mógłbyś zaprezentować swoim kolegom, jak ty to robisz?
Jasne.
Widzimy, że jazda w takich warunkach wcale nie należy do prostych, ale na szczęście nasi kierowcy mają trochę czasu na ćwiczenia.
Słyszałeś? Poćwiczymy i opanujemy. Nie takie trasy się jeździło.
No nie wiem, nie wiem.
Najodważniejszy z Turbo City jako pierwszy próbuje przejechać przez trasę. Jednak nawet dla niego okazała się zbyt trudna jak na pierwszy raz. Poznaliśmy już pierwszą, trzeba przyznać niełatwą trasę z dźwigiem. Teraz czas na prezentację drugiego zestawu z wyrzutnią i niebezpiecznymi kaktusami. Do tego jazda na pustyni w pełnym słońcu, no może być ciekawie. W tym zestawie mamy cztery saszetki. W pierwszej jest samochód wyścigowy, unikatowy, posiada nawet skrzydła. W drugiej saszetce znajdują się cztery kaktusy. A co znajduje się w tej dużej saszetce? No tak, duża saszetka to i duża, niebezpieczna przeszkoda. Ogromny kaktus. Co nam jeszcze brakuje? Jest zawodnik, pasujący do swojego samochodu. Pan pszczelarz w swojej wyścigówce.
Co to za typ?
Naoglądał się latających pszczół i teraz sam będzie latał nad kaktusami.
A teraz czas na złożenie zestawu. Należy przymocować te wszystkie kaktusy, ustawić skocznie, samochód umieścić w wyrzutni i uwaga, czy pan pszczelarz jest już gotowy? A więc raz, dwa, trzy! Brawo! Udało się przelecieć nad kaktusami! Gratulacje! A czy naszym zawodnikom w Turbo City również uda się przejechać nad kaktusami? To kto pierwszy próbuje? Kto będzie najodważniejszy?
Ja, ja, ja.
Ja, ja, ja! Świetnie! Odwaga w takim sporcie jest najważniejsza.
O nie, myślałem, że będzie prostsze. No nic, spróbuję jeszcze raz.
Tak jest! Brawo! Determinacja to również klucz do sukcesu. A każda kolejna próba przybliża kierowcę do celu. Teraz próbę podejmuje faworyt każdych zawodów. Czy tym razem również pójdzie mu tak gładko? Zaraz się przekonamy. A jednak! Nieprawdopodobne! Trasy te są wyjątkowo trudne. Liczy się szczęście oraz umiejętności, które zawodnicy będą musieli zdobyć poprzez szereg ćwiczeń. Czeka ich ciężka praca, ale każdy z zawodników Turbo City uwielbia takie wyzwania.